Podczas gdy świat oczekiwał na spotkanie Trumpa z Zełenskim, Putin miał ostatnie słowo. Nasze zainteresowanie wycofaniem ukraińskich formacji wojskowych z terytoriów, które obecnie okupują, spadło praktycznie do zera. A zaraz potem sprowadził śmierć na Kijów. W nocy dwudziestego siódmego grudnia ponad sześćset dronów i pocisków uderzyło w budynki cywilne, infrastrukturę i elektrownie. Syreny w Kijowie nie milkły przez siedemnaście godzin. Ludzie schronili się w metrze, a pracownicy energetyki ryzykowali życie, aby utrzymać sieć. Przesłanie Putina było jasne. Albo się poddasz, albo zastygniesz w bezruchu. Jednak odwetowe ataki Ukrainy były natychmiastowe. Floty samolotów, liuty i dronów odrzutowych nowej generacji należących do ukraińskich sił systemów bezzałogowych naruszyły rosyjską przestrzeń powietrzną i wkroczyły na terytorium kraju. Pierwszym i najbardziej widocznym elementem ataku był plan Kowa, który sparaliżował przestrzeń powietrzną Moskwy. Po wykryciu ukraińskich dronów zbliżających się do stolicy, rosyjskie władze lotnicze całkowicie zamknęły międzynarodowe lotniska takie jak Wnukowo i Szeremietiewo dla lotów. Samolotom krążącym w powietrzu skończyło się paliwo. sześćdziesiąt dziewięć lotów przekierowano do innych miast, a ponad trzysta odwołano. Dane z radarów lotniczych i lokalne media potwierdziły, że nawet samoloty lecące z Krasnodaru były zmuszone do awaryjnego lądowania w Kazaniu, co spowodowało uwięzienie pasażerów na pokładzie na wiele godzin. Zasięg ataku nie ograniczał się tylko do Moskwy. Analizy OSINT potwierdzają, że lotniska w Kałudze, Jarosławiu i Wołgogradzie zostały jednocześnie zamknięte dla lotów. Tysiące rosyjskich obywateli spędziło noc w terminalach, doświadczając na własnej skórze brutalnej rzeczywistości wojny. Druga, technicznie bardziej destrukcyjna faza ataku miała miejsce w obwodzie samarskim siedemset kilometrów na południowy wschód od Moskwy. Celem była ogromna rafineria ropy naftowej Syzran, która dostarcza paliwo armii rosyjskiej. Ukraiński wywiad wykazał się chirurgiczną precyzją w tym ataku. Drony zaatakowały nie tylko zbiornik magazynowy w rafinerii, ale także krytyczną instalację destylacji atmosferycznej L O A W T pięć, która przetwarza ropę naftową na benzynę i olej napędowy. Ta jednostka jest sercem rafinerii. Kiedy się zatrzymuje, reszta obiektu staje się jedynie stertą metalu. Nagrania nagrane przez mieszkańców pokazujące płomienie unoszące się nad terenem rafinerii i kolejne eksplozje sprawiły, że oświadczenia rosyjskich urzędników, że wszystko jest pod kontrolą, stały się bez znaczenia. Techniczny sukces tej operacji pokazuje, jaki poziom możliwości Ukrainy w zakresie Deep Strike osiągnął.
Ukraińskie Centrum Systemów Bezzałogowych stosuje obecnie taktykę roju, która nasyca i oślepia systemy obrony powietrznej zamiast pojedynczych ataków. Baterie systemów S czterysta i Pancyr są niewystarczające przeciwko setkom celów nadlatujących jednocześnie, podczas gdy drony te skutecznie infiltrują wewnętrzne regiony Rosji. Ukraińskie drony Liuty i Kamikaze produkowane w kraju pomimo zimowych warunków śniegu i wiatru bezbłędnie trafiały w cele, miażdżąc rosyjskie roszczenia o przewadze technologicznej na ziemi. Dziesięć wozów strażackich i konwojów karetek pogotowia wysłanych na miejsce pożaru w Sizraniu dowodzi, że szkody nie wynikają jedynie z opadu gruzu, ale z bezpośredniego uderzenia w zdolność produkcyjną rafinerii. Ta bitwa powietrzna nad Moskwą i pożar w Sizraniu to nie tylko statystyki wojskowe, ale początek efektu domina, który powoduje głębokie pęknięcia w rosyjskiej strukturze społecznej i logistycznej. Chaos, który rozpoczął się wraz z zamknięciem moskiewskich lotnisk, położył kres złudzeniu milionów rosyjskich obywateli, że wojna to operacja pokazywana w telewizji. Tysiące ludzi śpiących na walizkach na terminalach Szeremietiewo i Wnukowo, bezradnie wpatrując się w odwołane tablice lotów, były świadkami upadku gwarancji bezpieczeństwa Kremla. W stolicy wizytówce Rosji zamknięcie przestrzeni powietrznej i przekierowanie samolotów do innych miast było momentem, który najdobitniej obnażył bezsilność władzy państwowej. Chwile paniki, gdy pasażerowie byli zamknięci w samolotach przez trzy przecinek pięć godziny, a w terminalu rozdawano wodę, obwieściły całemu światu, że Moskwa nie jest już bezpieczną przystanią. Sytuacja ta podnosi koszty logistyczne i składki ubezpieczeniowe do astronomicznych poziomów dla krajów takich jak Chiny i Indie, które nadal prowadzą handel z Rosją. Jeśli samolot transportowy nie może wylądować w Moskwie, oznacza to zerwanie ostatnich więzi między rosyjską gospodarką a światem zewnętrznym. Oprócz chaosu cywilnego zniszczenia logistyczne spowodowane atakiem są o wiele bardziej podstępne i długotrwałe. Atak na rafinerię w Cizren to strategiczna próba odcięcia dopływu krwi do żył armii rosyjskiej. To koszmar dla armii rosyjskiej, która i tak już boryka się z trudnościami logistycznymi, ponieważ paliwo to tlen współczesnej wojny. Zamiast atakować czołgi na linii frontu, Ukraina ogranicza rosyjski potencjał ofensywny, wyczerpując paliwo zasilające te czołgi u źródła. Naprawa rafinerii może potrwać miesiące, a w tym czasie Rosja będzie musiała transportować brakujące paliwo z innych regionów, co dodatkowo obciąży jej łańcuch logistyczny. Wpływ na gospodarkę cywilną będzie widoczny w panice na stacjach benzynowych. Zamknięcie tego zakładu dostarczającego paliwo do obwodów samarskiego, saratowskiego i penzeńskiego spowoduje regionalne niedobory paliwa, gwałtowny wzrost cen i zakłócenia w produkcji rolnej. Wzrost kosztów ogrzewania i transportu w środku zimy doprowadzi do tego, że lodówka wygra bitwę między lodówką a telewizorem dla Rosjan.
Kiedy obywatele Rosji obejrzą w telewizji wiadomości o rozpadzie armii ukraińskiej, a następnie natkną się na znak brak paliwa na stacji benzynowej, kłamstwa reżimu legną w gruzach. Eksplozje w rafinerii Syzran nie tylko rozświetliły niebo. Jednoczesne ataki na miejskie stacje transformatorowe sprawiły, że najciemniejsze i najzimniejsze oblicze wojny wdarło się do kuchni i sypialni Rosjan. Przerwy w dostawie prądu na dużych obszarach miasta i awaria centralnego ogrzewania pogrążyły miasto nie tylko w ciemności, ale także w fizycznym paraliżu. Awaria systemów grzewczych w mroźnych warunkach rosyjskiej zimy to nie tylko utrata komfortu. To obraz kryzysu humanitarnego i masowego załamania się państwowej obietnicy zapewnienia bezpieczeństwa. W mieście liczącym pięćset zero mieszkańców awaria windpomp wodnych i internetu natychmiast przywróciła życie cywilów do czasów średniowiecza. Co więcej, efekt lustrzanego odbicia wywołany tymi atakami prowadzi również do załamania rosyjskiej architektury obrony powietrznej. Zdolność Ukrainy do przeprowadzania ataków flotą tysiąc dronów zmusza rosyjskie dowództwo do podjęcia niewykonalnego wyboru. Czy wykorzystają swoje systemy obrony powietrznej do ochrony żołnierzy na linii frontu, czy też wycofają je, by chronić elity i rafinerie w Moskwie? Konieczność uruchomienia systemu dywanowego w celu ochrony stołecznych lotnisk dowodzi nieadekwatności ich systemów. Każda decyzja o zamknięciu lotniska oznacza miliony dolarów strat i chaos operacyjny dla rosyjskich linii lotniczych Aerofłot i Pobeda. Zmiany tras lotów, wzrost kosztów paliwa i gwałtownie rosnące składki ubezpieczeniowe popychają rosyjskie lotnictwo cywilne, już i tak zmiażdżone zachodnimi sankcjami, na skraj bankructwa. Te ataki stanowią również punkt krytyczny dla psychiki. Oświadczenie rosyjskiego wiceministra spraw zagranicznych Riabkowa, że nie spoczniemy, dopóki Ukraina nie stanie się krajem przyjaznym, zostało zagłuszone przez odgłosy eksplozji dronów na niebie nad Moskwą. Rosjanie wyraźnie dostrzegają teraz przepaść między telewizyjnymi obietnicami zwycięstwa swojego przywódcy a płonącym niebem za oknami. Strach, jakiego doświadczają mieszkańcy Cizrenu, obudzeni przez sześć eksplozji w środku nocy, jest najmocniejszym przesłaniem, które może przełamać mur cenzury Kremla. My przenosząc wojnę do Rosji, jej przemysłu i codziennego życia, Ukraina zniweczyła obietnicę stabilizacji złożoną przez Putina. Połączenie tych wszystkich taktycznych ataków i chaosu ukazuje głęboki, strategiczny dylemat Władimira Putina i jego mistrzowskie opanowanie dyplomatycznego timingu. Ataki te miały miejsce tuż przed decydującym spotkaniem Trumpa z Zełenskim i nie był to przypadek. Putin chciał zbombardować Ukrainę przed spotkaniem, aby dać sygnał, że nie wycofa się z pola walki i usiądzie do stołu z siłą.
Ministerstwo Spraw Zagranicznych i sam Putin wydali bezczelne ultimatum, stwierdzając, że ich interes w wycofaniu się z terytorium Ukrainy jest bliski zeru, co skutecznie zamyka drzwi przed pokojowymi ofertami Zachodu. Jednak nagły i niszczycielski atak Ukrainy na Moskwę i jej infrastrukturę energetyczną zniweczył blef Putina na oczach całego świata. Tym atakiem Ukraina wysłała administracji Trumpa i światu następujący komunikat. Nie tylko stawiamy opór, ale jesteśmy w stanie odciąć Rosję od jej kanałów i przenieść wojnę do Moskwy. Oświadczenie Zełenskiego, że Rosja musi ponieść konsekwencje swojej agresji, znalazło potwierdzenie w obrazach paniki na moskiewskich lotniskach. To najmocniejsza karta w dyplomatycznej grze negocjacyjnej. Mit niezwyciężoności i niewyczerpanych zasobów Rosji upadł wraz z płonącą rafinerią w Cizranie. Skoro Kreml nie potrafi nawet bezpiecznie zarządzać ruchem lotniczym we własnej stolicy, jak może dyktować Ukrainie warunki bezpieczeństwa? Ta sytuacja to przejaw słabości, który sprawia, że rosyjskie roszczenia do supermocarstwa wydają się absurdalne na arenie dyplomatycznej. Co więcej, wydarzenia te wynoszą temat upadku frontu wewnętrznego na nowy poziom. Milcząca umowa społeczna Putina z narodem rosyjskim opierała się na obietnicy: bądźcie mi posłuszni, a zaoferuję wam stabilizację z dala od wojny. Jednak plan dywanowy i cięcia energetyczne wprowadzone w Moskwie zerwały tę umowę. Rosyjska doktryna obrony powietrznej opierała się na ochronie granic, ale teraz wrogie drony latają nad stolicą. To kryzys bezpieczeństwa, który podważa fundamentalną rację bytu rosyjskiej armii i państwa. Oświadczenie Ukraińskiego Centrum Systemów Bezzałogowych, że tysiące dronów to tylko kwestia czasu, jest zapowiedzią tego, jak mroczna będzie przyszłość Rosji. Żadne rosyjskie miasto ani zakład przemysłowy nie jest już bezpieczne. Ta strategia stawia Rosję w niebezpiecznym dylemacie. Potrzebuje eksportu ropy, aby utrzymać gospodarkę na powierzchni, ale nie jest w stanie chronić swoich rafinerii. Muszą zapewnić bezpieczeństwo Moskwie, aby utrzymać swój prestiż, ale ich systemy obrony powietrznej są niewystarczające. Podczas gdy Putin chce zmusić Ukrainę do uległości, uczynił swój kraj bezbronnym celem. Ta sytuacja de facto stworzona przed spotkaniem Trumpa z Zełenskim sprawi, że tematem rozmów przy stole negocjacyjnym nie będzie to, gdzie zostaną wytyczone granice, ale jak długo Rosja będzie w stanie się utrzymać. Strategia Ukrainy jest jasna. Dyplomatycznie odizolować Rosję, militarnie ją oślepić i gospodarczo zniszczyć. A ta ciemna noc w Moskwie jest najlepszym dowodem na to, że ta strategia działa. To, co wydarzyło się tej nocy na niebie nad Moskwą, było czymś znacznie więcej niż zwykłym atakiem lotniczym. To był moment, w którym pancerz nietykalności Kremla został całkowicie przebity. Podczas gdy Putin próbował udusić Kijów rakietami, odizolował własną stolicę od świata i uwięził swoich obywateli w chaosie leżących na ziemi na lotniskach. Płomienie buchające z bram Cizranu i Moskwy zamykające bramy wyraźnie wryły przesłanie Ukrainy w rosyjską ziemię. Im więcej atakujesz, tym bardziej płonie twój dom.
Putin, który chciał uderzyć pięścią w stół przed spotkaniem z Trumpem, zobaczył, jak ta pięść roztrzaskała jego własny szklany zamek. Wojna nie jest już odległą linią frontu. Toczy się tuż nad Moskwą, jest niezaprzeczalną rzeczywistością i nieugaszonym ogniem. Co o tym sądzicie? Czy przeniesienie wojny do serca Rosji może oznaczać koniec Putina? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.